Podróżujemy i podróżujemy, więc zawitaliśmy tym razem do Krzywczy. Może nawet nie tym razem, a ponownie. A gdzie? Na razie pewnie to miejsce nic wam nie mówi, ale pewnie sprawne oko wyłapało tamten napis, mianowicie cmentarz żydowski w Krzywczy, który znajduje się tutaj za tymi murami betonowymi. Co prawda jest niewielki, ale pokażemy wam go, bo uważam, że to jest piękny ślad historii na terenach gminy Krzywcza i okolicy. Ale zanim przejdziemy tam, to pamiętajcie o łapce w górze, o napisaniu jakiegoś komentarza, udostępnianiu tego odcinka, ale także o wspieraniu naszego kanału. Każda złotówka pomaga nam w rozwoju, w inwestowaniu w coraz lepszy sprzęt, ale też by móc dojeżdżać we wskazane przez Was miejsca w komentarzach, których jest naprawdę dosyć dużo, za co Wam serdecznie dziękujemy. Za każdą wiadomość, za każdą sugestię dotyczącą miejsca, za wszystko Wam bardzo serdecznie dziękujemy. Dobra, lecimy na cmentarz. Już przy wejściu na cmentarz zauważamy pierwszy grób, do którego przejdziemy i chcę Wam nieco więcej powiedzieć. Jeszcze robaki tutaj pozostały, także chodźcie dokładnie tutaj. Mamy zbiorową mogiłę 9 Żydów, mężczyzn, kobiet i dzieci, zamordowanych w okresie II wojny światowej w sierpniu 1943 roku. Jeżeli chodzi o ten mord, to w źródłach historycznych możecie znaleźć też informację, że to było w roku 1942, ale generalnie bardziej uogólniając, miało to miejsce w roku 1943. Ale jest też kolejny ciekawy tutaj symbol religii żydowskiej, a mianowicie te oto kamienie. Z czym to jest związane? Jest to związane z oddaniem szacunku zmarłemu. Tutaj możecie zobaczyć taki właśnie napis FB Kamyczki 83407 5C. Tutaj podejrzewam, to mi się kojarzy z kodem kreskowym, nie wiem czemu, ale takie mam właśnie skojarzenie. I do czego zmierzam właśnie z tymi kamykami? My, idąc 1 listopada na groby naszych bliskich zmarłych, świecimy znicze, stawiamy tam jakieś kwiaty, wieńce i tak dalej. Tu natomiast Żydzi stawiają kamienie. Ktoś może powiedzieć, że to jakiś brak szacunku. Nie, nie, nie. Tutaj z kulturą, z jakimiś zwyczajami, czy żydowskimi, czy innych osób nie dyskutujemy. Idąc dalej, troszkę wam nieco więcej tej historii przybliżę.
Tak jak Wam obiecałem, nieco więcej historii. Stopniowo będziemy tutaj szli sobie przez cmentarz. Wy podziwiajcie, a ja Wam troszkę tej historii przedstawię. Miejsce, które swoje początki ma w XIX wieku. A dlaczego w XIX wieku? Po czym to można sądzić? A mianowicie po niektórych nagrobkach, po niektórych tablicach. Najstarsza z nich pochodzi z roku 1817, więc to potwierdza moją tezę, którą przed chwilą tu powiedziałem. Tu już jak z daleka dostrzegacie, są płyty nagrobne, jest tutaj nieco większa kaplica, o której jak podejdziemy sobie bliżej, to powiemy nieco więcej. I tutaj to, co trzeba zwrócić uwagę. Przez wiele lat to miejsce było zaniedbane. Dopiero od roku 2009 zaczęły się tutaj prace porządkowe, prace takie polegające na tym, że to miejsce nie ulegnie zapomnieniu. I tu jak podejdziemy bliżej, to zobaczycie pewne takie szczegóły, pewne takie niuanse, o których myślę warto powiedzieć, bo niektórzy powiedzą wiele złego o Żydach w nawiązaniu do historii, ale to nie o to chodzi. Ale Żydzi też są naprawdę bardzo pomysłowi. A dlaczego, to już za chwilkę zobaczycie. Znajdujemy się właśnie tutaj przed takiego pewnego rodzaju kaplicą, co się nazywa w języku hebrajskim Ohela. Tutaj spoczywa rabin Dawid. Tutaj właśnie dlaczego rabin Dawid? No tutaj rozszyfrowaliśmy te napisy, ale to już jeżeli ktoś będzie chciał sobie dokładnie to poczytać, to rzucimy teraz chwilkę okiem na ten napis, a wy sobie film wstrzymajcie i możecie sobie zrzut zrobić i ten napis rozszyfrować, jeśli ktoś chce. To właśnie to, co wam chcę tutaj pokazać. Grób, a tu co mamy? Jakieś zabezpieczenie na szyb. Popatrzcie, no. My raczej nie podejrzewamy ludzi, że będą wykradać, nie wiem, trumny, zwłoki z cmentarzy. Natomiast tutaj czemu to ma służyć? No, szczerze mówiąc, nie wiem, ale może to też jakaś taka forma zabezpieczenia, bo jednak mimo wszystko, jeżeli ktoś z was był na przykład w Krakowie na Wawelu, tam też mamy trumny niektórych zmarłych i tam też trzeba pewne zabezpieczenia obejść, żeby tam trafić. Może ten oto rabin Dawid był kimś ważnym dla religii żydowskiej. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to zachęcam tutaj do poczytania. A my teraz pokażemy wam tutaj tablice, które są, no właśnie, jak sami widzicie, bardzo nieczytelne, bo nawet można powiedzieć, że tych napisów nie dostrzeżemy. Ale to, co zwraca moją uwagę, te oto znicze. Co one mają znaczyć? Szczerze mówiąc, nie wiem, no znicze na żydowskim cmentarzu, ktoś powie, że no coś tutaj nie gra. Ale moje koncepcje są dwie. Pierwsza, że tutaj leży ktoś wyznania rzymskokatolickiego, albo ktoś postawił znicza w celu uczczenia pamięci tych oto tutaj pochowanych. Ale to, czy te napisy są czytelne, czy też nie, to możecie doskonale zobaczyć na tym nagrobku. Tu ja co prawda nie znam hebrajskiego, więc wam tutaj tego nie odczytam, ale sami widzicie, tu gwiazda Dawida, jak się lepiej przyjrzycie, tu gwiazda Dawida jest widoczna. Ale te napisy, nawet jeśli bym znał język hebrajski, to te napisy są trudne do rozszyfrowania. W tym miejscu byłem już parę tygodni temu i tu było wszystko pięknie wykoszone. No teraz troszkę porasta to pokrzywami, ale tu nie mamy absolutnie zarzutu ani pretensji o to, jak teraz, gdy nagrywamy, ten cmentarz wygląda. Troszkę pokrzyw rośnie, ale wiemy, że to miejsce jest, że o to miejsce tutaj ktoś dba. A teraz zobaczycie sobie przez chwilkę cały cmentarz, bo myślę, że moje słowa przez chwilkę będą tu zbędne. Przejdziemy się i sami zobaczycie, jak wygląda ten dość skromny cmentarz. Powierzchniowo wydaje się dosyć duży, ale jeżeli spojrzymy tak tutaj w koło, to tych grobów jest naprawdę niewiele. Obchodząc ten budynek dookoła, dostrzegliśmy kratę. Co prawda tu siatka jest, ale może uda się pokazać cokolwiek w środku. Jeżeli się uda, jeżeli widzicie, to fajnie. No coś troszkę, może nie wszystko widać, ale coś tam widać. Także sami widzicie, że ta, mówiąc naszym chrześcijańskim językiem, kaplica jest naprawdę dobrze zachowana. Tutaj wszystko jest pięknie, doskonale zabezpieczone. Ale teraz, jak wam mówiłem, przejdziemy się po cmentarzu. Moje słowa są zbędne. Przejdźcie i podziwiajcie sami, jak on wygląda. Idziemy.
Jak sami widzieliście, ten cmentarz, no jest ładny, trzeba przyznać. Ale tu małe sprostowanie dotyczącą tego oto nagrobka. W międzyczasie, jak oglądaliście tutaj cmentarz, tu leży kobieta, bądź też dziewczyna, bo nie wiadomo w jakim wieku, o imieniu Ester. Także pierwotnie mówiłem, że tutaj trudne do rozszyfrowania, ale dzięki internetowi udało mi się dojść do tego, kto tutaj został pochowany. Powoli zbliżamy się do końca wycieczki po tym cmentarzu, ale jedną myślą się muszę z wami podzielić. Mianowicie tu, mniej więcej odtąd do Aż tam do końca żadnego nagrobka nie dostrzegacie. Ale to nie jest powiedziane, że tutaj nikt nie leży. My nie wiemy o tym, czy tu ktoś leży, czy też nie, żeby ktoś nie zarzucił, że dopuszczamy się jakiejś tutaj profanacji, czy też znieważenia zwłok. Nie, nie, absolutnie. Szukaliśmy różnych źródeł, by możliwie jak najwięcej informacji o tym cmentarzu zdobyć. Tyle wiemy, że stopniowo te nagrobki są odczytywane, stopniowo te nagrobki są rozszyfrowywane. Mamy nadzieję, że nie tylko te 18 do 20 nagrobków, o których wiadomo, jest znanych tutaj osoby z imienia i nazwiska, ale mam nadzieję, że właśnie tutaj, w tym kierunku, że jeżeli ktoś tutaj leży, to nie mówię, że jutro, pojutrze, za miesiąc, za pół roku czy za rok, ale mam głęboką nadzieję, że tożsamość tych osób będzie znana. Mam nadzieję, że po tym odcinku, jeżeli ktoś tutaj pamięta jakichś swoich przodków, może ktoś akurat dzięki temu odcinkowi odnajdzie swoich przodków i w ten sposób jakoś się przyczynimy do odnalezienia swoich zmarłych krewnych. No to tak jak wam mówiłem, powoli się zbliżamy ku końcowi tego odcinka, ale tak myślałem, czy już się z wami żegnać, prosić o udostępnianie, subskrypcję. Nie, jeszcze nie, bo kawałeczek dalej w miejscowości Ruszelczyce, trudna nazwa, Ruszelczyce, ale można sobie dykcję poćwiczyć, znajduje się opuszczony cmentarz, który no jeszcze przez minutkę, dwie, może nieco więcej wam pokażemy. Także teraz udajemy się właśnie do Ruszelczyc na ten cmentarz i tam będzie finał tegoż odcinka. No to dojechaliśmy właśnie do Ruszelczyc na dość malutki cmentarz, bo nie będę się jakoś długo nad nim rozwodził, ponieważ jest bardzo malutki, ale co najważniejsze, jest zadbany. Jest zadbany, widać, że jest tu skoszone, widać, że są tu znicze, widać, że są tu jakieś oznaki życia, w sensie, że ktoś tu przychodzi i coś na tym cmentarzu robi, więc podejdziemy nieco bliżej i wam to wszystko właśnie pokażę w tej chwili. I spróbujemy sobie ustalić, bo tych grobów jest naprawdę bardzo niewiele, około 10, więc spróbujemy sobie ustalić, kiedy miał miejsce ostatni pochówek w tym miejscu, bo w internecie zbyt wiele informacji na ten temat nie uświadczycie, tylko tyle, że jest 22 setne hektara powierzchnia i nic więcej. Więc idziemy tam. No to właśnie przybliżyliśmy się tutaj do grobów i spróbujemy ustalić, kiedy właśnie miał miejsce tu ostatni pochówek. Ale moją uwagę zwrócił właśnie ten nagrobek, ponieważ pierwszy raz się przyznam, spotykam z takim imieniem Paraskiewia.
Brzmi jak jakieś takie ukraińskie, rosyjskie imię, coś takiego, ale muszę przyznać, że pierwszy raz z nim się spotykam, więc idziemy, szukamy tutaj, kiedy ostatni pochówek miał miejsce. Tu mamy rok 1950, tutaj dostrzegam rok 52, ale idziemy dalej, przy okazji sobie go zobaczycie, więc chodźcie tutaj powolutku sobie pójdziemy i będziemy tutaj szukać, kiedy kto został pochowany, bo ten cmentarz, jak sami widzicie, jest dosyć malutki. Tu jest kolejny nagrobek, tym razem 41 rok, ale to, co jest smutne w tym grobie, 9-dniowe dziecko. Powiększa grono aniołków. Aż nawet nic nie trzeba więcej dodawać. Dobra, idziemy dalej i szukamy kolejnych grobów i kolejnych dat przy grobach. I mamy grób osoby zmarłej w roku 1954, czyli już dalej nieco później. Tak się zastanawiam właśnie, kiedy ten cmentarz został opuszczony. No bo popatrzcie, no to, no może czegoś takiego się nie spotyka na grobach, ale płytki nie są jakieś w stylu, nie wiem, lat 90., 80. czy jakiegoś głębokiego PRL-u, czyli tutaj ktoś naprawdę musi chodzić, musi dbać, co może po tej trawie nie widać, ale tak rzeczywiście musi być. Tu co prawda nie mamy żadnych tablic nagrobnych, ale możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że tu są pochowane jakieś dzieci. Tu mamy znowu kolejne nagrobki. Czy uda się odczytać datę? Tutaj nie, bo nie mamy tablicy nagrobnej, natomiast tutaj 1944 rok. Czyli jak do tej pory rok 1954. O, tutaj to już mamy naprawdę dość duży przeskok. Jak podejdziecie, może uda się przybliżyć, zobaczyć, mimo że słońce pali, ja odsunę tego znicza. Troszkę przetrę. Przypuszczam, że osoba właśnie o tym imieniu i nazwisku tutaj leży, czyli rok 98. Tam nieco dalej mamy jeszcze kilka grobów, ale do nich podejdziemy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ale tak z daleka patrząc, to są jakieś stare nagrobki, ale mimo wszystko, skoro już doszliśmy tutaj, to dojdziemy nieco dalej. W tle sobie usłyszycie teraz muzyczkę, więc spacerując razem ze mną, podziwiajcie właśnie ten cmentarz.
Tutaj na tym nie mamy żadnej tablicy. Tutaj też, choć no nie wydaje mi się, czy ten no, kawałek betonu świadczy o jakimś grobie, ale tam pod drzewami mamy jakieś groby niewielkie, więc tam sobie podejdziemy i zobaczymy. A ja jeszcze tak będę szedł tu w międzyczasie i szukał jakichś śladów grobów, bo tu trawa jest nieco wyższa, widać, że nie koszone ładnych parę tygodni, ale zobaczymy, jak to wygląda. Więc dalej w tle usłyszycie sobie muzyczkę teraz, posłuchacie i razem ze mną pospaceruję. Jest kolejny grób, ale bez tablicy tym razem, więc... Ale raczej chyba jakiegoś dziecka pochowanego, bo tu naprawdę nie ma żadnych danych osobowych. Ktoś tu jakieś znicze zostawia. Krzyż widać bardzo stary, więc no sami widzicie, no cmentarz dosyć skromny. Liczba grobów jest niewielka, więc tą krótką podróż zakończymy. Natomiast dzisiejszy odcinek był nieco taki dłuższy, podzielony na dwie części, ale myślę, że warto, że dwa takie miejsca, które były przez wiele lat w jakimś stopniu opuszczone, to pamięć o tych miejscach dzięki nam, miejmy nadzieję, że przetrwa. A jeżeli Wam się ten odcinek podobał, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, napiszcie jakiś komentarz z miejscem, do którego powinniśmy się udać, miejscem, które jest warte uwagi, ale też udostępniajcie go swoim znajomym oraz wspierajcie nasz kanał. Każda złotówka pomaga nam w rozwoju kanału, ale także w inwestycji w coraz to lepszy sprzęt, byśmy mogli coraz lepiej się prezentować. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym.